Baranovski tym razem. To będzie weekend z tobą. To masz tyle czasu?
No myślę, że znajdę. Jak trzeba, to znajdę.
Bardzo się cieszę, że jesteś przygotowany. A skąd ty w ogóle się wziąłeś na tej artystycznej polskiej scenie, powiedz szczerze?
Skąd ja się wziąłem? No <laughs> to pytanie w sumie nikt mi go jeszcze nie zadał, więc ciężko mi na nie odpowiedzieć. Po prostu pojawiłem się chyba ze swoją pierwszą piosenką, ze swoim singlem, jeśli chodzi o taką szerszą skalę. Wcześniej był jeszcze The Voice of Poland, więc może niektórzy kojarzą mnie z tamtego programu.
No tak myślałem, że to przypomnisz, ale też sobie pomyślałem, że odpowiesz mi na pytanie, mówiąc, jak długo się przygotowywałeś w ogóle do takiej roli, tak? Bycia na scenie. Jak długo przygotowywałeś chociażby ten pierwszy utwór, którym wystartowałeś?
Myślę, że jak mnie pamięć nie myli, to jest koło dwóch lat. 2 lat takiego przygotowywania tego materiału, który wypuściłem już jako Baranovski.
Mhm.
Więc 2 lata było przygotowywania się do solowej kariery, a wcześniej wiele lat współpracy z różnymi muzykami, zespołami, no i jakby takie trochę szukanie po omacku. Już w momencie, kiedy byłem pewien, czego chcę, no to wtedy zacząłem już przygotowywać własną solową płytę, którą można usłyszeć i kupić nawet.
Tak sugerujesz, że przez te 2 lata to po prostu doświadczałeś różnych rzeczy, bo nie wiedziałeś, czego chcesz, tak?
Tak, nie wiedziałem, czego chcę i ogólnie to można powiedzieć, że człowiek mojego pokroju chyba nigdy do końca nie wie, czego chce i ja mam z tym zawsze wielki problem, bo lubię wiele rzeczy, bardzo wiele rzeczy mnie inspiruje i często te inspiracje jakby nakładają się jedna na drugą i często jedna wypiera drugą, chociaż prędzej się gdzieś tam kumulują i tworzą jakąś tam fuzję różnych ciekawych rzeczy, dlatego bardzo często zmienia mi się i zmienia mi się zdanie, i zmienia mi się gust i tak dalej, więc doświadczając po prostu cały czas gdzieś tam szukałem swojej drogi, można tak powiedzieć.
Dobra, to postawię bardzo poważne pytanie, bo jak już stwierdziłeś, no, mniej więcej czego chcesz, prawda, i z jaką muzyką chcesz wystartować, to co to było w samym pomyśle? Jak to nazwałeś? Jak siebie jakoś oznaczyłeś?
Ja tak naprawdę na samym początku chciałem stworzyć pop alternatywny i w ogóle nie bojąc się tego określenia pop, bo pop dla mnie to było coś chyba najtrudniejszego w tym wszystkim, w całej gamie różnych stylistyk i Miałem zetknięcie już jakieś tam z rockiem, z jazzem, z metalem nawet, z muzyką klasyczną, bo jestem po szkole muzycznej, więc jakby każda z tych stylistyk, każdy z tych gatunków był mi bardzo bliski, więc stwierdziłem, że trzeba by było zrobić coś, co też pozwoli mi rozwinąć skrzydła i wyrazić się w 100% i okazało się, że to jest pop. Nie wiem, na ile jest alternatywny w tym momencie, bo przestałem w ogóle się tym przejmować i przestałem to oceniać. Po prostu robię piosenki, dlatego też nie skupiam się na nazywaniu tego jakoś.
Trochę zabierasz mi ostatnie pytanie takiego weekendu. Co tak naprawdę robisz, czyli w jakim gatunku muzycznym tworzysz? No ale to prawda, że inspiruje cię wiele rzeczy. Naprawdę mnóstwo dźwięków w ogóle wyciągasz z różnych stylów muzycznych w to, co możemy nazwać popem w pewien sposób. To myślę, że jest wynikiem wielu doświadczeń zgrania różnych rzeczy z różnymi ludźmi.
Tak, to jest wynik poszukiwań i jakiegoś eklektyzmu życiowego, który cały czas gdzieś tam we mnie tkwi, bo tak naprawdę od strony, żeby nie mówić lewej do prawej, od właśnie muzyki lżejszej do mocniejszej dla mnie nigdy nie było jakiejś takiej wyraźnej granicy i też nie widziałem w swoim jakby partycypowaniu w ogóle w świecie muzyki granicy między właśnie stylami. No dlatego gdzieś tam cały czas nabywając te właśnie nowe doświadczenia, skupiło się wszystko na popie i wydaje mi się, że właśnie pop taki jest. Pop jest muzyką, która jest muzyką środka, a środek wydaje mi się, że chyba najtrudniej się osiąga.
Pewnie bardzo trudno w ogóle w tym świecie muzyki pop zaistnieć, prawda? Znaleźć swoje miejsce, znaleźć swoich fanów. No każdy właściwie twierdzi, że poprzez muzykę pop stajesz się popularny. No i chyba tak jest w dużej mierze. Więc to jest także trudność wystartowania, tak? Zadebiutowania w muzyce pop.
Tak, aczkolwiek no właśnie ja pamiętam, jak ktoś kiedyś mnie oświecił jako młodego człowieka i powiedział mi, że na przykład Nirvana była zespołem pop i zespół.
Jak to możliwe, spytam Baranovski. To czym to uzasadnił?
No właśnie tym, że muzyka pop to jest po prostu, no sama nazwa jest skrótem tego całego określenia, że po prostu to jest muzyka popularna i muzyka popularna też wiąże się z tym, że jest popularna i że ludzie bardzo często w większym stopniu jakby skupiają swoją uwagę na niej.
Jasne. Nie mogę zaprzeczyć, tylko że zobacz, jak nagle zmieniają się wartości pojęć, prawda? Co jest co, czym jest muzyka pop.
Kiedyś Beatlesi byli popem, kiedyś Doorsi byli popem, kiedyś, no teraz nie wiem, zespołem popowym jest Coldplay, ale też Zenek Martyniuk, więc mimo swojego gdzieś tam disco-polowego sznytu jest dalej muzykiem pop. <laughs> Więc jakby jest to bardzo pojemne określenie. Aczkolwiek właśnie teraz powstało coś takiego jak pop alternatywny i ten pop alternatywny zapoczątkował moim zdaniem w Polsce chyba gdzieś tam Rojek, później Dawid Podsiadło to przejął, że to jest muzyka, która mieści się gdzieś tam w jakichś szerokich ramach muzyki rockowej i muzyki takiej bardzo często balladowej, ale no właśnie już ten pop jest taki teraz w tym momencie na przykład syntetyczny, już Dawid Podsiadło do Myslovitz jest bardzo daleko, więc
Mhm. To wszystko prawda, pomijasz jakby tutaj siebie, ale ty też mieścisz się właśnie w kategorii tej alternatywy popowej. To ja powiem w takim razie i też przyjmuję, że to jest najszersze i chyba najbardziej adekwatne do tego, co robisz pojęcie. Ale powiem tak, ta twoja alternatywa polega przede wszystkim na tym, że potrafisz łączyć te wszystkie gatunki w jedno, nawet jeżeli to jest syntetyczne takie. I potrafisz z jednej strony uderzyć w te struny gitary i pokazać mi, czym jest dla ciebie mocna muzyka, a za chwilę to jest nawet soulowe bardzo śpiewanie u ciebie.
tak, to jest właśnie moja eklektyczność i moje roztargnione serce, które nie wie tak naprawdę, gdzie jego.
Baranovski, o twoim sercu to wątek na, nie wiem, na kolejne godziny.
Mówiłeś, że mamy cały weekend, także wiesz, zaczynamy skręcać.
Spokojnie, możemy rozmawiać.
<laughs> No tak, jest przede wszystkim gitara. Gitara też mi towarzyszy od dawien dawna i zawsze chciałem, żeby w tej muzyce była i żeby też odzwierciedlała, żeby reprezentowała tę moją starą szkołę rocka, która zawsze właśnie w tym rzeczonym wcześniej moim sercu jest. Aczkolwiek jestem teraz w swojej małej pracowni i przede wszystkim pierwsze, co mam pod ręką, to właśnie stare pianino, do którego podchodzę zawsze i na nim próbuję różne utwory, różne pomysły, więc ocieram się o ten soul i ocieram się o takie pieśniarstwo nawet, więc czasem
No tak, ale podpuściłeś mnie troszeczkę na taki temat, bo powiedziałeś o tradycji, o rzeczach gitarowych. To na kim się tak naprawdę uczyłeś?
na pewno się uczyłem na Ericu Claptonie, jeśli chodzi o gitarę, bo gitara Oczywiście daleko mi do Erika Claptona i nawet w ogóle nie śmiałbym się tam nigdy porównywać, chociaż no właśnie był to mój idol, jeśli chodzi o ten instrument, o gitarę elektryczną, no nawet akustyczną też, bo pamiętne MTV Unplugged, które zagrał, no też rozwalił system, można tak powiedzieć kolokwialnie.
Okej.
Na pewno na Beatlesach. The Beatles pokazali mi właśnie pewną prostotę i siłę prostych piosenek, właśnie siłę bardzo, bardzo prostych riffów i prostych melodii, która właśnie no, procentuje później w przyswajalności tego materiału. Był zespół The Doors, gdzie w Jimie Morrisonie byłem bardzo zafascynowany jego charyzmą i jego tekstami, które były bardzo nietuzinkowe, przypominały mi teksty poetów typu Wojaczek, Andrzej Bursa i ta moja wkrętka tutaj w jakąś tekstowość The Doorsów była. No i później te wszystkie jakby nowsze składy, właśnie gdzieś tam rzeczony wcześniej Coldplay, Arctic Monkeys, dużo, dużo takich inspiracji, które już szczątkowo jakby do mnie docierały, ale tworzyły w tej grupie ogromną siłę takiej nowej muzyki.
To ja się mylę, no ale nawet cieszę się, że się mylę, bo nie wymieniasz Kravitza czy Prince'a. No, a kiedy sobie zacząłem słuchać twoich rzeczy i z samego faktu, że korzystasz z mocnych czasami gitar, a z drugiej strony od razu soulowy zaśpiew słyszę, to sobie o tych artystach pomyślałem, że oni to potrafili genialnie łączyć też w sobie i takie dźwięki produkować jeszcze nadzwyczajne, very oryginalne.
Tak, to właśnie też mam przyjaciół, którzy bardzo inspirują się Prince'em i kochają właśnie jego muzykę. Mnie po prostu osobiście nigdy nie było po drodze, może nie miałem wokół siebie w młodszych latach ludzi, którzy podsunęliby mi tę muzykę, aczkolwiek no, Prince'a nie słucham do dziś. Znaczy znam jego utwory, aczkolwiek na co dzień nie zdarza mi się go posłuchać.
Okej.
Kravitza pamiętam za dzieciaka, jak to się mówi, jego Fly Away i Are you gonna go my way?
Go my way.
Tak, właśnie.
Mhm.
Więc jakby otarcie o tego pana gdzieś tam miałem. Ja na przykład broń Boże, może broń Boże nie, ale nie słyszę w swojej muzyce takich przelotów. Może ciężko jest właśnie siebie samego oceniać i ciężko w ogóle złapać dystans do swojej muzyki.
Ja nie twierdzę, że chciałem to porównywać jakby z tym, co ty robisz, to, co oni stworzyli. Natomiast sam pomysł, myślenie o muzyce jest jednak jakby z tej samej płaszczyzny wynika, tak? Jest bardzo podobny.
Bardzo mi to schlebia na pewno, bo jednak wielkości tych muzyków na pewno nie można odebrać.
A z drugiej strony jest melodyka i tu muszę powiedzieć, no jesteś słowiański chłopak, taki od nas, no od początku do końca, tak? Jak już jest melodia, a jesteś melodykiem.
Jestem, oczywiście, że jestem. Przede wszystkim.
No inaczej nie robiłbyś w popie, prawda?
Tak.
Jesteś melodykiem i to słychać, że jesteś stąd, tak? Myślę, że gdybym to odtwarzał na świecie, to wszyscy by mniej więcej czuli, z jakiego regionu pochodzisz.
To jest, ja nawet bym powiedział, że to jest trochę takie, nie wiem, jakieś oazowe, to jest scheda właśnie, nie wiem, może takich przynależności naszych ogniskowych do naszego folkloru, bo w naszym folklorze, który oczywiście gdzieś tam na początku mojego życia bardzo mocno istniał, no, w naszym folklorze jest bardzo dużo melodyki. Przede wszystkim ta melodyka. Już teksty pal licho, ale melodyka na pewno.
No dobrze, do tego śpiewania z gitarką przy ognisku powrócę za chwilę, ale skoro spytałem o wzorce, to też spytam, a pop, który pop albo kto z popu wpłynął na ciebie, albo jak uczyłeś się tego popu, żeby twoje nagrania były popowe tak bardzo?
No właśnie w pewnym momencie zacząłem słuchać wszystkiego, dlatego że jeszcze w takim młodym człowieku kilkunastoletnim są jakieś takie, nie wiem jak to do końca nazwać, jakieś bariery, jakieś takie idee, że muzyka, że powinno się opowiedzieć za jakąś muzyką. Ja akurat może gdzieś tam pochodziłem z takiego grona ludzi, którzy jedną muzykę jakby gloryfikowali, a druga dla nich była w ogóle nie do dotknięcia. Nie można było pewnej muzyki jakby słuchać i na przykład muzyka jakaś techno, muzyka klubowa dla mnie nie istniała przez długi czas. I dopiero przy współpracy z Xanaxem, kiedy już totalnie się jakby uwolniłem od wszelkich jakichś tam barier, zauważyłem, że można z każdej muzyki, z każdego gatunku wyciągać coś dla siebie i właśnie w tych gatunkach, które dla mnie wcześniej były gatunkami tabu, znalazłem bardzo wiele inspiracji, bo po prostu otworzyłem przed nimi drzwi.
Okej. Okej, no przede wszystkim to myślę, że trzeba się też nauczyć, jak to wyprodukować, prawda? Jak to połączyć, żeby później stanowiło spójną całość. Więc pierwsza faza to jest ta kompozytorska, druga to ta faza producencka, gdzieś pomiędzy jest tekst oczywiście. No i tu nawiążę do tych ogniskowych także historii, bo twoje teksty są trochę sielankowe takie, wiesz. Ta miłość to jest miłość, prawda? To ma słodycz jakąś. Ty nie jesteś artystą, którego tylko i wyłącznie boli, to wtedy tworzy to. To taka jest prawda.
A może dobrze udaję. <laughs>
No dobra, to teraz do tego dojdziemy. No to przyznaj się, jak to jest. Nie, ja słyszałem, że masz uporządkowane życie rodzinne.
No mam życie uporządkowane, tak. Jeśli chodzi o życie rodzinne, wszystko jest na właściwym miejscu, bo rodzina jest na pierwszym miejscu, więc ja jakby idąc tą domeną, gdzieś tam wydaje mi się, że zawsze znajdę porządek tego życia, ale nie ukrywam, że łatwiej mi się pisało, kiedy to życie było mniej uporządkowane. Łatwiej mi się jakby odbijało od pewnych rzeczy, bo artyści zawsze, najczęściej łapią za długopis i kartkę albo za telefony teraz, kiedy ich coś boli. I powiem szczerze, że no, nic tak nie determinuje człowieka jak po prostu ból wewnętrzny. Rozmawiam z wieloma właśnie artystami, którzy komponują i mówią, że jak jest za dobrze, to mają problem z tym, że nie mają o czym pisać, bo napisze się 2-3 piosenki, a później się już, no ileż można pisać piosenek o miłości, o tej samej miłości, to już później, nie wiem, partner, partnerka mówi, daj już mi spokój w ogóle, weź napisz o czymś innym, nie wiem. O, byle mucha zjawiła się, tak jak Kasia Nosowska pisała, już widać, że była na skraju po prostu jakiegoś tam, jakiejś weny, już nie mogła znikąd wyciągnąć tego, więc zaczęła pisać po prostu o tym, jak się pisze piosenkę i myślę, że też mnie to za chwilę czeka. Właśnie jestem teraz...
Słuchaj, a twoja partnerka cię słucha w ogóle? Śpiewającego.
Słucha mnie.
Lubicie? Lubicie jako Baranowskiego artystę?
Lubi mnie, <laughs> już coraz mniej w ogóle o tym rozmawiamy, aczkolwiek była na moim koncercie jeszcze 2-3 dni temu. Pierwszym takim koncercie po odmrożeniu, więc jest nadzieja, że dalej mnie słucha. <laughs>
<laughs> A nie jest już zmęczona tym, że ciągle ciebie nie ma?
No, staram się być jak najwięcej w domu, aczkolwiek no, dzwoni często. Jak jestem...
Jak powiedziałeś, rodzina liczy się, jest na pierwszym miejscu, więc myślę, że zdajesz sobie z tego rzeczywiście sprawę, w jakich proporcjach to wszystko ułożyć. No tak, pewnie masz rację, że nie z sielanki tworzy się, ale no to mnie z kolei jakby ukierunkowuje, by cię spytać wręcz wprost, nawiązując troszeczkę do twoich tekstów. To ty jesteś ten w takim życiu, już nie pytam o artystę tylko i wyłącznie Baranowskiego. Jesteś bardziej dym czy ogień?
Teraz dym. <laughs> Teraz dym. Teraz mam ochotę na zadymy. Nie, ciężko mi powiedzieć, bo tak naprawdę ogień jestem cały czas i ja mam taką taką przypadłość, że się emocjonuję wieloma rzeczami aż za bardzo i jakby ciężko mi jest być w życiu takim spokojnym i uporządkowanym, ale tego szukam na przykład i staram się na przykład odnajdować to w różnych inspiracjach i przekładać na swoje piosenki. Aczkolwiek no, w tym momencie raczej żywioł.
Mhm.
Raczej żywioł.
Co teraz się u ciebie dzieje? Tworzysz nowe piosenki? Będzie kolejna płyta Baranovskiego?
Tak, właśnie w tym momencie jestem w studio, w moim studyjku, gdzie działam cały czas muzycznie, właśnie tworzę piosenkę, jestem na finiszu jednej piosenki, do której mam, no, nie wiem, nadzieję, można tak powiedzieć.
Mhm. Mhm.
Mam kilka piosenek, które już za chwilę wyjdą. Działam z różnymi właśnie teraz muzykami, tak trochę otworzyłem się na różne kolaboracje. Zdarzyło się, że zaśpiewałem w kolaboracji z hip-hopowej nawet i jestem mega z tego dumny, bo hip-hop to jest, właśnie hip-hop to jest ta, wracając do jeszcze jednego z wcześniejszych pytań, to jest ta rzecz, która mnie teraz najbardziej inspiruje i na którą się najbardziej chyba otworzyłem.
Mhm.
I znalazłem tam fajny, fajny, dobry przylądek taki, więc
Zarapuj coś. Pokaż.
ja wtedy będę tym śpiewającym.
Mhm.
Raperzy będą rapować, ja będę śpiewał.
Okej.
Także <laughs>
Okej. Bo myślałem, że zdobywasz umiejętność i teraz nagrasz też płytę taką, wiesz, jako raper Baranovski.
bardziej producencko zdobywam umiejętności produkowania hip-hopowych rzeczy, bo widzę też, jak blisko jesteśmy w tym momencie z hip-hopowcami, z raperami.
Hmm.
Nie wiem, słuchając chociażby Quebonafide, który ostatnio co jakiś większy singiel leci w radio, no widzę, że jedyne, co nas gdzieś tam różni w tym momencie, ale nie tak różni personalnie, tylko różni po prostu stylistycznie, to jest to, że on rapuje, a ja śpiewam.
Jasne. No, też cieszy mnie teraz, bo mówimy o tym, co robisz i że jesteś zapracowany, masz pomysły, ale cieszy mnie również to, no, że wreszcie otwierają się te sale koncertowe, koncerty, prawda, i że możesz wyjechać na trasę koncertową. Co planujesz?
No właśnie jest to cały czas jest to mało, mało, znaczy ja to rozumiem, że to jest tego mało, bo też, no wiadomo, ciężko jest znaleźć środek w ogóle w byciu mądrym teraz, w byciu mądrym na temat koronawirusa i na temat tego, jak powinniśmy się zachowywać. Cieszę się, że gramy koncerty, bo zagraliśmy w sumie w całej tej w całej tej pandemii bodajże 5 koncertów, z czego były 3 online i 2 z publicznością, gdzie jeden na przykład koncert w Łodzi u was graliśmy tak, że byliśmy na Telebimie, wokół nas nie było ludzi, a ludzie byli gdzieś tam właśnie w różnych tam sektorach, tak żeby to wszystko połączyć i żeby się nie narazić, tak? No ja patrzę w przód, przez najbliższy miesiąc tego koncertu żadnego nie będę miał, więc fajnie, że się odmroziliśmy, ale to i tak jest daleko do tego, co miało być, bo jak sobie przypomnę, w samym lipcu i sierpniu miało być 30 koncertów, więc no jak będzie 1/20 z tego, to będzie dobrze.
Mhm. No tak, sytuacja nadal niby nie jest za ciekawa, ale mimo wszystko powtórzę, cieszę się, że już coś się dzieje, tak? Że idziemy w takim kierunku, oby po prostu jakaś druga fala tego koronawirusa nas nie załatwiła zupełnie.
Tak, dokładnie. Ja też się mega cieszę, bo jakaś normalność w końcu zagościła między nami i też wszyscy jakby tego pragnęliśmy, bo siedzieliśmy w domu i też nie do końca wiedzieliśmy, co z tym zrobić. Okazało się, że ta normalność też jakby no nie jest okupiona jakąś straszną też tutaj właśnie, nie wiem, umieralnością, zachorowalnością, mimo tego, że widać wzrost, no to nie ma tragedii, że tak powiem. Więc raczej jesteśmy ku temu, skłaniamy się ku temu, żeby to jeszcze bardziej otworzyć.
Koronawirus to trudny dla nas czas, przyznasz. Czegoś cię nauczył ten trudny moment?
Czego mnie nauczył? No, nauczył mnie tego, <laughs> że można pracować w domu przy komputerze i robić piosenki. <laughs> Bo wcześniej zawsze sobie stawiałem takie zasady, żeby przyjeżdżać do studia i w studio robić piosenki.
Aha.
A zdarzyło mi się kilka piosenek, jak na przykład piosenka Momenty, która była wypuszczona gdzieś koło, nie wiem, kwietnia bodajże.
Tak, tak.
To została zrobiona całkowicie w domu, w komputerze i stwierdziłem, że można. Nauczyło mnie też może trochę to wszystko pokory, bo pandemia zgasiła też mój jakiś start, taki prawdziwy start w koncertowaniu i w momencie, kiedy miałem zacząć największą trasę jakby swojego życia, że tak już to nazwę, no to powiedziała nie, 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 hold your horses, siedzisz w domu, więc musiałem się troszkę nauczyć pokory, ale Już nie płaczę z tego powodu, no jest okej.
Tak.
Myślę, że tej pokory też gdzieś tam jeszcze trochę mam, żeby poczekać na swój czas.
Zdystansowałeś się w takim razie do wielu spraw i do siebie.
Tak, totalnie, totalnie.
To taki dzisiejszy Baranovski, tak?
Totalnie dzisiejszy Baranovski. No tak, to bywa tak, że się do pewnych rzeczy nie mogę zdystansować, pewne rzeczy, <laughs> ale to nieważne. Ale raczej się dystansuję, raczej tendencja dystansuj się, jak to... Bo nie, to chciałem teraz powiedzieć takie właśnie określenie, które ostatnio gdzieś właśnie zasłyszałem i idealnie do tego pasowało, ale chyba jest trochę niecenzuralne, więc trzy kropeczki, a będzie ci dane. Nie wiem, czy wiesz, o co chodzi.
Tak, myślę, że wiem. Żeby ci było dane, to tego ci życzę. Dziękuję ci pięknie.
Dziękuję bardzo.
Radio Łódź.